Witam was w kolejnym odcinku z The Settlers dwa dziesięciolecie. Dzisiaj, mam nadzieję, będzie trochę walk, bo już się to trochę nudne robi takie czekanie. Tyle, że ja nadal muszę <laughs> niestety czekać na złoto. Eee, tak czy inaczej, złoto raczej mi się nie zrobi, <laughs> bo nie mam w ogóle kopalń, chyba że na tej wysepce, ale to dopiero w budowie. Cóż, w takim razie będę musiał zastosować tą strategię, którą chciałem wcześniej użyć. Zobaczymy, czy się nabiorą. Jak to w ogóle będzie wyglądało, czy to zadziała, czy nie. Oho. Ale tam tylko jeden poszedł. Co to ma być? No ale lepiej jeden niż w ogóle. Tutaj mają samych szeregowych, widzę. Tutaj zaraz, zaraz. Na szczęście, e, gdzie to się obraca? A, tu się obracało. Tylko cholera. Muszę nieco przybliżyć. Tutaj są jacyś generałowie? Nie widzę. Tutaj mi jeden przyszedł. Tutaj w środku siedzą, to na pewno. Kurczę. Jakieś reklamy mi na telefon przysyłają. Jak to jesteś atakowany? O co wam kurde biega? Nie ma takiego atakowania mnie na tyłach. Ten ma jedynkę. <laughs> Raczej długo nie pociągnie. No właśnie. Bo oni tutaj też na bieżąco przychodzili. A ja jestem w plecy, nie? O, udało się. Jednak się udało. Jednak się udało. Pięknie. Teraz tutaj potrzebuję złoto. Tutaj też. Taki wypadek... No tak, to jest katapulta. Eee... W takim wypadku niestety mogę zrobić tylko jedną rzecz. A najlepiej dwie. Albo trzy. O. Trzy katapulty.
Kurczę. Ech, szkoda mi żołnierzy właśnie i chcę ich tu przytrzymać jak najdłużej, ale ta katapulta cały czas będzie strzelać. A ja nie chcę tracić żołnierzy. Nie chcę tracić, nie? Ach, nie trafiłoby, dobra. No, gdzie moje zasoby? Właśnie, na katapulty tak trzeba dwa kamienie. No to jeszcze wyrównać muszą, kurczę. Jak tam moje kopalnie? Dwie już wybudowane. Tylko teraz żarcie trzeba wozić. I tak po jednej sztuce będą wozić, tak? A jak tam żelazo? Gdzie jest żelazo? Zaraz, zaraz. A, żelazo tu było jeszcze. Dobra. A żołnierze mi szli... <laughs> Nie tam. Tutaj. Czterech generałów jeszcze mam. Ale nie chcę tutaj ich wysłać z powrotem. Chyba że... Nie, wyjdzie generał. A nie, wyszedł ten słabszy. A to dobrze. O, to mogę tak zamienić. Tutaj katapulta już gotowa. Tutaj mam strasznie mało tego kamienia. Najwięcej go będzie tu i tu. sto pięćdziesiąt oczywiście. A nie chcę tego wysyłać tam dalej, bo... No właśnie. Się zator znowu zrobi. Tu strażnicę od razu, tak, tak. No tak, na, na pewno, na pewno, tak. Jeszcze, jeszcze tutaj katapulty mi budujcie. Jeszcze jedną, kurna, oni przystępują do takiej samej strategii jak ja. Co mnie wkurza. Ja tutaj kazałem złoto nosić i niepotrzebnie. Tutaj macie złoto zanieść.
Dobra, teraz tylko czekać. Nie podoba mi się to! Bo raczej dostrzeli chyba. A ta strażnica może mi tutaj tą katapultę chyba rozwalić. No nic. Chyba znowu będzie odcinek na czekaniu. A tutaj nie ma żarcia. No a jak może być żarcie? Kurde, żarcia potrzeba, mości panowie. Problem jest taki, że ja tutaj chyba w ogóle nie mam żarcia. Za mało. Tak, bo ja tutaj kazałem kamień wydobywać. Jeszcze jedna. Oni też taką samą strategię przybrali jak ja. Albo wiecie co? Wynoście ten kamień. I zanoście go tam dalej. No właśnie, jak tam węgiel, to mam dwie. A dalej? Nie. A nie, jednak nie, nie rozwaliło jej. Te trzy kurcze. Tam już na pewno dostrzeli. O, trafiło. Tak jest. Tylko nie wiem którego. A tutaj nie chcą mi tego żarcia, no. Ech. Dobra, tutaj wstrzymam tą produkcję. A zboże jak tam? Czyżby brakowało? Chyba tak.
A może by tak tutaj więcej tych farm postawić? Bo desek to ja już mam od cholery. Jakby nie patrzeć. Dobra, tu chyba wystarczy. Bo widzę, że sporo tego kamienia wynieśli. A tutaj dalej żarcia nie ma. Uho, przesadziłem. Po raz kolejny. Uuu, chyba im strażnicę tu rozwalili. Jak miło. A tutaj ulepszają, ale tutaj tylko jeden gość został. Ale zaraz, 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 powoli. Tutaj nikt nie przychodzi, czyli czyżby im brakowało żołnierzy? Albo w jakiś sposób rozkazali tam nie wysyłać. Leci! Chyba weszło. Ale już tutaj przychodzą następni. Teraz jest spiętrzenie, no. Ech. A jakby was zastanawiało, czemu tak dziwnie mówię, to dalej mnie alergia trzyma, niestety, a nagrywać trzeba. Ach. Przewalona jest ta wiosna. Gdzie wy to z powrotem niesiecie? Kurczę! Nie, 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 tak nie może być. C. Trafiony. Ha! Ale zaraz, zaraz. Wypadł szeregowy, czyli tutaj będą sami szeregowi. A to lepiej dla mnie.
Zaraz zobaczymy. Tak, sami szeregowi idą. Ta, oczywiście. A skąd ci się tu wzięli? Oni są lepsi. O, idzie generał, kurczę. Coś takiego. I weszli. O, o. Dobra, nie udało im się. Atak odparty. Prawidłowo. Oho, moje katapulty jakoś są celniejsze. Musiałbym to zająć. O nie! Kurde, nie zdążyłem. Szlag. Dobra, wiecie co? O nie, nie, nie. Kolejnego razu nie będzie. Nie ma takiej opcji. I weszło. Pięknie. To tutaj może... Zaraz, zaraz. Żeby mi tu złota nie przynosili czasem. Tylko tych żołnierzy wywalić. Ta, znowu katapulta, oczywiście. Dobra. Tylko trzech? Słabo. Bardzo słabo. A to jest strasznie daleko. Nie dają mi wyjścia, muszę twierdzę postawić. I może jeszcze katapultę? Kurczę, czyby wszędzie mi się pokończyły surowce? O, cholercia.
A tutaj przecież mam jeszcze węgiel. Eee, może stąd. Tutaj mógłbym jeszcze jedną farmę postawić. Tylko teraz, żeby tego nie zepsuć. O, chyba to tak zrobię. Żeby miała jak najwięcej miejsca. Ale pomimo tego, że tutaj mają ratusz, to jednak słabo im idzie ze surowcami. Chyba że już zaczęły im się surowce kończyć. Tak, tutaj już się złoto skończy... A, złoto. Drewno się skończyło. A ja tutaj postawię farmy. I ile mam kos jeszcze? Trzy. To tak akurat. A tutaj w ogóle nie ma zboża. Jak to? Gdzie to wszystko idzie? Czyżby do tych dwóch młynów tutaj? Niemożliwe. A jak tam browar? Browar, browar. Tu jest. Działa, dobra. Tutaj jest złoto. Kurczę, gdzie oni to noszą? To ma być w innym magazynie. Ale widzę, że piwa mam dosyć sporo, więc produkcję zatrzymać. A oni dalej ten kamień noszą. <laughs> Tutaj do portu. To i tak jest już bliżej. Kopalnie złota dalej nie funkcjonują. Świetnie. A jak tutaj?
Twierdza prawie skończona. Sami generałowie? Sami. Tylko teraz ta katapulta, kurczę. Nie! Nie, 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 kurde! Ło, już myślałem, że trafi. Dobra, teraz trzeba szybko tą wieżę zająć. Trafi? Nie. Szeregowcy. Tutaj generał. Ale chyba im się złoto zaczęło kończyć. Tak samo jak mnie. Ale ja jeszcze mam dużo generałów. O nie. Jaki to ma zasięg? Ja pierniczę. Żeby trafiło. Żeby trafiło. Kurczę. Trafi? Nie. A moja? Traf, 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 traf. Kurczę. Ach, nie trafiłaby, kurczę. No już dobra. Tutaj może... Albo poczekam, aż po prostu katapulta ją rozwali. I... Nie. Za łatwe by to było. Nie ma surowców, serio.
Mam zdecydowanie za dużo wody. To chyba jedną studię wywalę. Chociaż... Tak, zdecydowanie za dużo. Trafiła! M V P normalnie. A w tym momencie raczej M V K. Ale udało się. Tym, że katapulta dalej tam jest, kurczę. Ale nie widzę, żeby budowali tutaj jakiegoś budynku wojskowego. Także spoko. Tutaj już wystarczy z tym złotem. Znowu? Kurczę. Czemu nie chcą do cholery tego żarcia wozić? Ale monety są, to chyba... Nie, nie pracuje. Dziwne. A, tutaj już strażnica leci. Ale nie mają jak drogi poprowadzić, się sami załatwili. Ha! Idioci. Oczywiście. No dobra, na tym odcinek chyba zakończymy. Kurczę, ciekawe jak to nagranie będzie wyglądać z moim wykoślawionym głosem. Ech, ale nie mogę sobie pozwolić na tak długą przerwę. Już i tak parę razy po prostu pominąłem jeden dzień. Ze względu na to cholerstwo. Ech, wkurzające to jest. Naprawdę.
Już bym wolał mieć, nie wiem, trzy dni konkretnej choroby niż, niż tak długi czas tej alergii. No dobra. To ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że mój głos was nie odepchnie. I do zobaczenia w następnym, w następnych odcinkach. Na razie.